Orlen zamierza przejąć Polimery. Trwają negocjacje. Afera Policka. Ruszył jeden z największych procesów gospodarczych w kraju. Piotr Szkocki, dzień dobry, zapraszam na Teletydzień. Giganci łączą siły, chcą ratować polickie Polimery. Nowa fabryka wykorzystuje jedynie część posiadanych zdolności wytwórczych i od początku generuje straty. Kilka miesięcy temu Orlen przyznał, że analizuje możliwość przejęcia fabryki polipropylenu w Policach, a w połowie stycznia zawarł kolejne porozumienie z zakładami chemicznymi Police i spółką Polyolefins, kontynuując negocjacje, które mogą doprowadzić do nabycia przez państwowego giganta paliwowego pakietu udziałów w nowo wybudowanej fabryce w Policach. O tym, czy do transakcji dojdzie, dowiemy się najpóźniej pod koniec marca. Nowa fabryka w blisko trzydziestu pięciu procentach należy do Polic, nieco ponad trzydzieści procent akcji posiada grupa kapitałowa oraz około siedemnaście procent Orlen, który udziały odziedziczył po Lotosie. Właścicielem pozostałych akcji jest Hyundai Engineering szesnaście i pół procent oraz koreańska korporacja nieco ponad jeden procent. Przypomnijmy, że spółka Polyolefins realizuje kluczową dla grupy Azoty inwestycję. Wydajność instalacji określono na poziomie czterystu trzydziestu siedmiu tysięcy ton polipropylenu i blisko czterystu trzydziestu tysięcy ton propylenu rocznie. Taki był plan, niestety do tej pory nie został zrealizowany, a zakład produkcji tworzyw sztucznych zamiast zysków od początku generuje straty. Chociaż w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbyło się huczne otwarcie fabryki z udziałem prominentnych polityków PiS, Polimery Police wciąż nie uruchomiły komercyjnej produkcji. Ta według zapewnień miała ruszyć trzy miesiące później i spłacać w ten sposób zaciągnięte na budowę kredyty. W międzyczasie budowa nowego kompleksu z morskim terminalem gazowym pochłonęła ponad siedem miliardów złotych. Tymczasem wzrost kosztów inwestycji i przedłużające się procesy testowe tylko pogłębiły problemy finansowe chemicznego koncernu. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dług Polic sięgał już miliarda złotych, z kolei całej grupy kapitałowej blisko dziesięciu miliardów złotych. Obecnie Polimery wykorzystują jedynie część posiadanych zdolności wytwórczych, dlatego konieczne stało się podjęcie radykalnych kroków, by Police nie podzieliły losu sztandarowej inwestycji Olefiny trzy. Orlen musiał wstrzymać największy od dwóch dekad projekt petrochemiczny w Europie, kiedy okazało się, że pochłonie on ponad pięćdziesiąt miliardów złotych. To dwa razy więcej niż pierwotnie zakładano.
Osiem lat od wybuchu afery polickiej i postawienia pierwszych zarzutów. Ruszył proces byłych prezesów grupy Azoty Police o działanie na szkodę firmy i straty sięgające dziewięćdziesięciu milionów złotych oskarżono w sumie dwadzieścia trzy osoby. Do zarzuconych czynów miało dochodzić w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące szesnastego za rządów P O P S L. Ówczesne działania prokuratury zainicjował nowy zarząd fabryki wybrany po wygranych przez Zjednoczoną Prawicę wyborach w dwa tysiące piętnastym roku. Dwa lata później, kiedy na czele Ministerstwa Sprawiedliwości stał już Zbigniew Ziobro, doszło do serii zatrzymań, między innymi byłych już wtedy członków zarządu Zakładów Chemicznych Police. dwudziestego stycznia po dwóch nieudanych próbach Szczeciński Sąd Okręgowy rozpoczął jeden z największych procesów gospodarczych w kraju. Aktem oskarżenia objęto dwadzieścia trzy osoby, które podejrzewa się o przestępstwa przeciwko interesom gospodarczym i wyrządzenie skarbowi państwa szkody wielkich rozmiarów. Według prokuratury w tamtym czasie w polickiej fabryce doszło do szeregu nieuzasadnionych gospodarczo decyzji. W poniedziałek na rozprawie stawiło się siedem oskarżonych osób, w tym były prezes polickiej spółki. Jeden z wątków śledztwa dotyczy podjętej w dwa tysiące czternastym roku decyzji o zakupie za dwadzieścia dziewięć milionów dolarów przez grupę Azoty kopalni odkrywkowych fosforytów w Senegalu. Badanych przez prokuraturę wątków jest jednak znacznie więcej, a szkody powstałe w tamtym okresie obliczono na ponad osiemdziesiąt siedem milionów złotych. Sprawa jest bardzo skomplikowana i wielowątkowa. Sam akt oskarżenia liczy około tysiąca trzystu stron. Jego odczytywanie zajęło tego dnia ponad godzinę. Patrząc, jak dziś Koalicja Obywatelska rozlicza swoich poprzedników, można powiedzieć, że historia zatoczyła koło. Tymczasem, obserwując tempo działań zainicjowanych w dwa tysiące siedemnastym roku przez rząd PiS i Suwerennej Polski, można przypuszczać, że do wydania prawomocnego wyroku w aferze polickiej minie jeszcze kilka lat. Obrońcy oskarżonych twierdzą, że mimo kontrowersyjnych inwestycji spółka osiągała w tamtym okresie rekordowe przychody. Według przedstawionych danych zakłady chemiczne Police miały wtedy wypracować niemal siedemset pięćdziesiąt milionów złotych zysków. Prokuratura stawia oskarżonym aż pięćdziesiąt dziewięć zarzutów. Większość z przestępstw, które wyszczególniono w sprawie, jest zagrożona karą do dziesięciu lat więzienia. Półtora miesiąca działalności punktu paszportowego w Policach. Zainteresowanie nowymi usługami przerosło oczekiwanie urzędników. Mieszkańcy powiatu polickiego mogą złożyć wniosek paszportowy w Policach. Uruchomiony w siedzibie starostwa powiatowego punkt usprawnił proces składania i odbioru dokumentów.
Uważam, że to był pomysł bardzo dobry, dlatego nawet to po statystykach, które teraz są obecne, widzimy ponad czterysta, czterysta czterdzieści wniosków, które zostało składane od dziesiątego chyba grudnia, jak dobrze pamiętam, myśmy otworzyli.
Ponad siedemdziesiąt pięć paszportów wydanych, więc to jest, to są naprawdę imponujące liczby.
Starosta Shivan Fate podkreśla, że to dopiero początek zmian w lokalnej administracji. Punkt został wyposażony, a pracownicy przeszkoleni, tak aby zapewnić wysokie standardy obsługi. Jest to jedenasty punkt paszportowy w województwie zachodniopomorskim.
Przede wszystkim tutaj szukanie miejsca to jest bardzo ważne, a wiadomo, wiadomo miejsce, żeby ulokować taki punkt, to nie jest łatwe. Tutaj dużo wymagań technicznych też, bo w związku z tym trochę musieliśmy nad tym pracować.
To długo wyczekiwana inwestycja, która poszerza wachlarz dostępności usług administracyjnych. Dotychczas formalności paszportowe mieszkańcy musieli załatwiać w Szczecinie, co było szczególnie uciążliwe dla osób starszych oraz rodzin z dziećmi.
Ja się bardzo cieszę, że ten punkt w, w Policach powstało. Oczywiście to też wpisuje się w naszą politykę, którą chcielibyśmy tutaj realizować. Terenowy punkt paszportowy to jest dowód na to, że to działa i to ludzie korzystają i tylko z tego się cieszyć.
O powstanie takiego punktu od dawna zabiegał radny gminy Police, a obecnie także przewodniczący Rady Miejskiej Artur Echaust. O swoich działaniach na bieżąco informował w mediach społecznościowych, jednak wniosek, który złożył jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, nie uzyskał aprobaty. Bieg sprawie nadał dopiero nowy wojewoda Adam Rudawski.
Też wielkie podziękowania dla Artura, bo to on jest i pomysłodawcą te, te, tego biura paszportowego, ale to było kilka lat temu. Doceniamy udział pana Artura, przewodniczącego, i, i wszędzie i zawsze będę tego pochwalał i podziękował za jego pomysł, którego niestety wtedy nie zostało zrealizowane, ale teraz udało się.
Punkt paszportowy mieści się w Starostwie Powiatowym przy ulicy Tanowskiej na parterze w pokoju numer dwadzieścia dwa. Jest otwarty w poniedziałki, wtorki, czwartki i piątki w godzinach od ósmej do piętnastej. Warto podkreślić, że biuro paszportowe jest przystosowane dla osób z niepełnosprawnościami, aby każdy mieszkaniec bez wyjątku mógł skorzystać z oferowanych usług. Police gromadzą siły i środki na niedzielny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To wyjątkowa inicjatywa, która do tej pory zgromadziła ponad dwa miliardy złotych. Wyjątkowo aktywnie w tym roku zaangażowali się policcy samorządowcy. Przedmiotem niedzielnych licytacji będą nietuzinkowe fanty. Do zdobycia na przykład dzień z burmistrzem, posada przewodniczącego rady czy najgorszy dzień z Grześkiem. Wolontariusze kwestujący podczas finału WOŚP to osoby w każdym wieku, które bezinteresownie poświęcają swój czas. To właśnie ich zaangażowanie i determinacja są kluczem do sukcesu każdego finału. W tym roku Orkiestra Owsiaka zagra aż w dwudziestu czterech krajach.
Ja uważam, że Owsiak robi no dużo dobrego robi. Dla ludzi, dla dzieci. No robi dużo dobrego, a o co go posądzają, to, to jest coś wymyślone.
W każdym miejscu w, w Polsce są serduszka, jest sprzęt kupiony. Bylibyśmy sto lat za murzynami i jeszcze chyba dalej, gdyby nie, nie to, co zrobił Owsiak. A Republika na co zbiera pieniądze? Na co zbiera pieniądze? Na dofinansowanie siebie, tak?
No Owsiak to taki trochę hamowaty się zrobił. Tak moim zdaniem, że powinien być taki trochę, yy, tak jak ludzie mówią, powinien te, mieć te wszystkie papiery, które tam te pieniądze zebrał. Przede wszystkim Owsiak trochę się zepsuł. <clears throat> Tak moim zdaniem.
Taka nagonka na, na osobę, która pracuje, no, która coś daje od siebie, tak? Swój własny czas między innymi. Mogłaby gdzie indziej pracować. No ale pracuje dla społeczeństwa, dla, dla nas wszystkich, więc to jest dla mnie ważne.
Całym sercem za Jurkiem.
Jednak coroczna akcja to nie tylko kwestia dopuszek i licytacje, to także wiele inicjatyw towarzyszących. W Policach również takie będą. Podobnie jak przed rokiem, na deptaku przy ulicy Zamenhofa pojawi się brama smaku i daniem głównym, czyli zupą Grześka. Jak co roku z orkiestrą Owsiaka zagrają Oldboye. Mecz halowej piłki nożnej rozpocznie się o godzinie jedenastej w szkole ósemce. Bezpieczne ferie to szczęśliwe ferie. W ramach profilaktycznej akcji uczniowie i przedszkolaki poznali najważniejsze zasady bezpiecznego wypoczynku. Podczas spotkania w Polickiej Trójce najmłodsi nie tylko słuchali cennych wskazówek, ale również aktywnie uczestniczyli w dyskusji.
Prowadzimy nasze zajęcia w takiej formie prelekcji, warsztatów, czasem instruktaży i zachęcamy dzieci też do aktywności, żeby one się wypowiadały, przekazywały nam jakieś swoje doświadczenia. Tutaj też wykorzystujemy jakieś prezentacje multimedialne, jakieś pomoce typu do starszych dzieci zabieramy narko, alkogogle. Zdarza się również, że podczas tych zajęć omawiamy tematykę pierwszej pomocy, wówczas pracujemy na fantomach. Ale też przypominamy o tym, żeby zdrowo się odżywiać, być aktywnym, żeby ferii nie spędzać w zamknięciu z telefonem w ręku, tylko lepiej wyjść na dwór z rodzicami gdzieś tam na łyżwy, na basen, do kina.
Uczniowie byli pytani o to, jak spędzą ferie oraz czy byli świadkami groźnej sytuacji.
Będę spędzał ferie, jeżdżąc na nartach na Słowacji i znam taki jeden przypadek, jak moja, jak moja ciocia jechała na nartach i, zro, i zrobiła salto do tyłu, e, bo jakiś snowboardzista w nią, w nią wjechał.
Na ferie to jadę do Egiptu. Rok temu, jak byłam na feriach, to jechaliśmy sankami, no to była taka stroma górka i mój brat zjechał i przeleciał nad drzewem.
Spotkanie pokazało, jak ważna jest edukacja w zakresie bezpieczeństwa i ochrony zdrowia. Zajęcia prowadziły promotorka zdrowia z Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej oraz funkcjonariuszka policji.
Cały czas monitorujemy wszelkiego rodzaju niebezpieczne, niebezpieczne zachowania, cały czas prowadzimy profilaktykę, czy to w szkołach, czy przedszkolach, czy z osobami starszymi. W trakcie teraz zbliżających się ferii zimowych prowadzimy program Bezpiecznie, Bezpieczne Ferie, Bezpieczne na stoku, w trakcie których poruszamy profilaktykę z zakresu, z zakresu bezpiecznych zachowań, bezpiecznej zabawy na śniegu, co zrobić, jeżeli dojdzie do sytuacji niebezpiecznej oraz co przede wszystkim zrobić, żeby zapobiec tym sytuacjom na przyszłość.
To właśnie rodzice poprzez odpowiedni nadzór i opiekę są kluczem do zapewnienia dzieciom bezpiecznego wypoczynku.
W tym roku lecę do Barcelony i będziemy tam spacerować i zwiedzać. Raz chodziłam na kolanach i uderzyłam w kolano i teraz mam bliznę.
Jechałem z bratem na sankach i się wywalił, i się wywróciłem na lód, na rękę.
Będę jechała chyba na namioty albo na góry.
W tym roku lecę do Norwegii, a przypadek był taki, że ktoś na przykład śnieżką mi trafił prawie w oko i bardzo mnie bolało.
Zarówno policja, jak i sanepid ogłosiły konkurs, aby dzieci mogły wykazać się swoją kreatywnością i twórczością. Więcej szczegółów można znaleźć na stronach internetowych policji i sanepidu. Alkohol i narkotyki to policyjna operacja podjęta w powiecie polickim. Skontrolowano siedmiuset kierowców. dwudziestego stycznia policjanci z Polic i Mierzyna przeprowadzili szeroko zakrojoną akcję na drogach powiatu polickiego. Działania pod kryptonimem Alkohol i narkotyki miały na celu wyeliminowanie z ruchu kierowców znajdujących się pod wpływem substancji odurzających. Podczas kontroli funkcjonariusze przebadali siedmiuset kierujących. W wyniku działań zatrzymano trzy osoby, dwie prowadzące w stanie nietrzeźwości oraz jedną będącą pod wpływem substancji narkotycznych. Kierującym w stanie nietrzeźwości grozi do dwóch lat pozbawienia wolności oraz zakaz prowadzenia pojazdów od trzech do piętnastu lat. To także grzywna od dwóch i pół do trzech tysięcy złotych bądź trzydziestodniowy areszt. Kierowcy muszą się też liczyć z zakazem prowadzenia pojazdów od sześciu miesięcy do trzech lat. Z kolei kierowanie pod wpływem środków odurzających grozi karą pozbawienia wolności do trzech lat. Policki M O K przygotował ofertę warsztatów dla dzieci i młodzieży na czas ferii zimowych. Mieszkańcy gminy będą więc mogli twórczo i aktywnie spędzić czas wolny od zajęć szkolnych. W programie znajdą się różnorodne zajęcia rozwijające wyobraźnię i zdolności manualne. Dzieci będą mogły uczestniczyć w różnych warsztatach plastycznych, teatralnych czy instrumentalnych. Ponadto będzie okazja, by nauczyć się konstruowania i nabywać zdolności techniczne. Każdy znajdzie coś dla siebie.
Mamy gościa specjalnego, panią Katarzynę Klimek z Teatru Pleciuga z dwudniowym warsztatem dla najmłodszych.
Warsztaty fotograficzne, plastyczne, rękodzielnicze, ceramiczne, wykonywania świec sojowych. Taką nowością, którą sprawdzamy w tym roku, jest to warsztat, można powiedzieć, inżynierski. Pani z Michalina Michalska poprowadzi warsztat wykonywania prawdziwych rakiet napędzonych prawdziwym silnikiem odrzutowym.
Wszystkie warsztaty odbędą się pod okiem wykwalifikowanych instruktorów, którzy zadbają nie tylko o dobrą zabawę, ale również o rozwój młodych talentów. Zajęcia zostały zaplanowane tak, aby każdy dzień ferii przynosił nowe doświadczenia.
Warto podkreślić, że część zajęć jest bezpłatna, ale na nie też obowiązuje, obowiązują zapisy, które trzeba zgłosić drogą telefoniczną lub osobiście w recepcji Miejskiego Ośrodka Kultury przy ulicy Traugutta. Pozostałe zajęcia przez stronę internetową, tak jak wspomniałem, przez system strefy zajęć.
Jest coś również dla miłośników kina, którzy będą mogli cieszyć się nowym repertuarem. To kolejny krok w stronę zapewnienia mieszkańcom różnorodnych form spędzania wolnego czasu.
Będzie projekcja aż sześciu filmów. Zaczynamy od dwóch bajek dla najmłodszych, o bardzo ciekawej komedii, a skończymy na światowej premierze nowej części filmu Bridget Jones i na sam koniec kino konesera, czyli Dziewczyna z igłą o dwudziestej trzydzieści. Myślę, że każdy z nas znajdzie coś dla siebie w tym wyjątkowym dniu. Po pierwsze koniec ferii, a po drugie czternastego lutego, święto zakochanych.
Dzięki przebudowie siedziby M O K u przy ulicy Siedleckiej kulturalne życie w Policach nabiera rozpędu. A ja żegnam się z Państwem do następnego piątku. Do zobaczenia.